Ludzi, kochani. A co my tam mamy takiego? Zaraz zobaczymy. Pistolet znowu, ja pierdzielę. Trzy razy bił, no i dobra, wypiął się. Skurczybyk. Kochani, następny do golenia, na obrotówkę. No skurczybyki. Nie dadzą poddychać. No otwórz tego dzioba. Się ładnie wyhaczymy. Siedzi, kochani. Co my tu zrobiliśmy? Ja pierdzielę, ale śledź. O, dobrze, że się wypiął jeszcze. Nie. Ale to nie, to chyba nie duży, tylko głęboko wziął, wiesz? Zobacz. A jaka duża guma. A jaki pistolet.
To ja tu ostatnio miałem ten, brania na gumy 18-centymetrowe, nie? Ale to małe takie o pistolety brałem.
No. I że głębokiego wystartował i wziął. Co my tu mamy, kochani? Znowu pistolet. O, ale łyknął. Całe gumę wziął. No to skurczybyk mały, krótki, gruby. No, dawaj tu cię. A, mam go.
Ty go ma. Ja mówię, kurwa, kto go ma? To jest ładny szczupak.
Nie, nie jest wielki.
Nie jest?
Taki.
Ładnie to dało.
No,
Ale wymiarowy.
no spokojnie, po wymiarze jest pewnie.
Chodź, chodź tu. Uspokój się. Skurczybyku.
To chociaż chwilę poholowałem twoją rybę.
No.
Nie, to nie, to myślałem, że wiem.
Nie, to ma 60 parę, nie więcej. Ładny, dobra. <laughs> Ale razem żeśmy go ciągnęli.
Ja nie wiedziałem, kto go ma, czy ty, czy ja. Dopiero jak woblera zobaczyłem u ciebie na plecionce.
No, siemanko kochani, musiałem spłynąć troszeczkę, jesteśmy na wodzie, zaraz wam pokażę tu dokładniej. O, jak widzicie, jesteśmy na jeziorze. O, krzaki się wpasowałem. Jeszcze sobie wędkę połamię, kurka wodna. O, akcja specjalna, dobra. Nie zauważyłem, że w krzaki lecę. No i dobra, dzisiaj temat szczupaki, kochani, jak zrobić jesiennego szczupaka. No, temat wałkowany wielokrotnie, ale przyszła jesień, nastał czas drapieżnika, a więc zaczniemy, kochani. Przede wszystkim, gdzie go szukać. Jeszcze w październiku, w listopadzie, zależy od jaka woda to jest raz, czy to są wielkie jeziora, czy to są mniejsze jeziora. W każdym razie, póki jest słońce, tak jak w tej chwili świeci fajnie, one są, ryby są jeszcze, wchodzą na płytkie i szczupak też za nimi przyjdzie. On będzie sobie stał tutaj na tej płytkiej wodzie, później popłynie znowu dalej. Szczupaki nawet, bo się mówi, że terytorialnie, one nie zawsze stoją, kochani, w jednym miejscu i tylko polują. One przychodzą na swoje łowisko, zapolują i po prostu pójdą dalej. Także jesienią, póki jest jeszcze ciepło, woda i nie jest jeszcze aż tak zimna, można je łowić spokojnie, praktycznie tak jak w lato. Szukać je. Zresztą ja dzisiaj nawet z brzegu tutaj jeszcze nawet kamery nie odpaliłem. Stanąłem sobie, zanim na belkę siadłem. Drugi, trzeci rzut, bum, siedzi. No pistolet, bo pistolet, ale był. W sumie jednego ładnego straciłem dzisiaj na obrotówę, no ale to jest nieważne. No i dobra, kochani. Także one jeszcze będą, gdzie resztki starych roślin, jak wam się będzie coś czepiało, czy tak dalej, że są jeszcze rośliny, one tam będą. Spokojnie, one jeszcze tam będą. I z nastaniem chłodów, dopiero jak się zacznie robić chłodno, naprawdę już tak trochę zimniej, woda straci jeszcze temperatury już poniżej 10 stopni, ładnie spadnie. Ryby będą się wycofywały na otwarte wody, na głębsze wody. No i wtedy trzeba szukać szczupaków. Tak, stare powiedzenie, taka doktryna wędkarska, kochani, to zawsze była jesienny szczupak daleko, ciężko i głęboko. No i coś trochę w tym jest. Także Ale to dopiero troszeczkę później. Chociaż tak jak widzieliście, starsi widzowie widzieli, że ja w listopadzie mróz był praktycznie, lód na brzegach, ja wypłynąłem beli, trafiam pięknego szczupaka, on był z 10 metrów od brzegu, no ale tam była woda dość głęboka, no ja wiem, z 3-4 metry. I uskok od razu do głębokiej. On właściwie był przy samym uskoku, także z głębokiej na płytszą wyszedł, bo ładna pogoda, słoneczko świeciło, no i ryba wyszła. Także można łowić spokojnie jeszcze o tej porze roku, tak jak mówiłem. No, na tych płytszych wodach głęboko można go szukać praktycznie wszędzie, wszędzie go można spotkać. Następnie, tak jak powiedziałem, woda się ochłodzi, ryby będą schodziły dalej, głębiej. Trzeba będzie go szukać w toni albo przy dnie. Bo teraz musicie wiedzieć, kochani, także szczupak, no jak to szczupak, on nie zawsze poluje na ryby. On tak samo jak i okonie, i czy sandacz, czy okoń. On bardzo chętnie będzie sobie żerował, kochani, albo boczny trok. Trochę coś mi <clears throat> w gardło wpadło. No i ten. I można go wtedy spokojnie złowić z dna, bo nam się wydaje, że on nie bierze, a on po prostu bierze w inny sposób. W każdym razie i jesienią to będzie bardzo często się zdarzało, że szczupak będzie stał głęboko, przy dnie. Będą spadki ciśnienia, pogoda coraz gorsza i on często i gęsto rzadziej już będzie wychodził. Będzie polował trochę wyżej. Gdzie ta ryba będzie, tam on będzie. Także ruchy białej ryby dużo nam powiedzą. Także późną jesienią to największe powodzenie mają koledzy, szanse połowienia, no, z łodziami, echami płyną, namierzają, czy trollingiem, czy tak dalej, namierzają ławice ryb, gdzie stoją. No i tam będą, i tam będzie i szczupak. Także tak to mniej więcej wygląda, kochani. Jesień to już jest właściwie pora większych przynęt. Także no proponuję już pozwiększać przynęty, nie 5, 6. Kochani, na małe przynęty też można złowić, oczywiście, że można, ale często i gęsto szczupak zignoruje malutką przynętę, a weźmie. No w tej chwili jeszcze brałem, ale no to pistolety, czasem się jakiś tam trafił, 60, 70, no na mniejsze gumy takie, no ja to w sumie okoni też szukałem, dużych okoni, czyli tam około 10 cm gumy, 8, 10, 13 w tych rozmiarach. No ale brały też mi szczupaki na te gumy. Ale czy ja wiem, jeżeli ktoś chce typowo na szczupaka polować, a o nich właśnie mówimy, proponuję większe, no żeby być uniwersalnym, to już tak 14, 16, 18. Oczywiście można łowić dużymi i one dają duże szanse powodzenia. 20, nawet do 30 cm. Zresztą jak to ktoś kiedyś powiedział, nie ma za dużej przynęty na szczupaka. On wali naprawdę w duże przynęty, też potrafi pięknie walić. Także tak to będzie mniej więcej, kochanie, wyglądało. Tak jak mówiłem, na co łowić. Blachy są bardzo dobre. Jesienią naprawdę duże blachy, ciężkie blachy, duże wyrzuty. Wyprowadzić, opuścić na dno, wyprowadzić 2-3 metry. Oczywiście tego nikt mierzył nie będzie. Wyprowadzić troszeczkę na dno blachę i pozwolić jej na opad. To samo można robić z gumą, ale akurat w tej chwili mówię o blachach, ale można ją wyprowadzić wyżej, można opuścić i sobie pozwolić jej na opad. No, takie łowienie z opadu, ale często właśnie podczas prowadzenia, tak samo jak i blato, czasami jednostajnie, czasami szybciej, czasami wolniej, czasami z opadu, no najróżniejsze to bywa. Głównie to jest wyczuć, gdzie ten szczupak będzie. Tak, bo no tak jak mówiłem, późną jesienią one się wycofają troszeczkę dalej, pójdą za białą rybę, kiedy woda już naprawdę będzie zimna, brzegi opustoszeją, także i on opuści te miejscówki i pójdzie troszeczkę dalej. Jak się ustawiać, kochani? No ja się ustawiam tak, jak widzicie, tutaj jest zatoka. To jeszcze raz wam pokażę, jesteśmy w tej zatoce, ja się obrócę. Dalej zobaczycie trzcinowisko. Tutaj ta kamera robi oddalenie, a ona nie jest taka szeroka. Bo tu w węższym miejscu, ja wiem, 60-70 metrów szerokości. Ja się ustawiam na środku tej zatoki, kochani, na środku tej zatoki i obławiam, rzucając prostopadle do brzegu. Prostopadle do brzegu rzucam sobie i wtedy sprowadzam, oczywiście różnymi sposobami. Czy przy dnie, no troszeczkę wyżej muszę prowadzić, bo tam jeszcze są zarośla różnego rodzaju. Później poprowadzę w toni, bo szczupak lubi bardzo chętnie nawet z dołu wyskoczyć do góry, jak mu się spodoba i przywalić. Także obławiam w taki sam sposób. Jeżeli górki podwodne, dlaczego, kochani, rzucam prostopadle, od razu chciałem wam wyjaśnić. Szczupaki już dawno zaobserwowałem. Zresztą w młodych latach byłem płetwonurkiem, to miałem okazję przyglądać się szczupakom stojącym na płytszych wodach i one z reguły wszystkie były ustawione dziobami do otwartej wody. Jak są dziobem do otwartej wody, a wiem, że lubi wystartować za rybą, nie do ryby, która płynie na niego, no bo to jest normalne, a przecież jeżeli on wystartuje, ona go zobaczy i zwieje. A szczupak też nie lubi za daleko ganiać. On pójdzie za rybą, od tyłu będzie płynął z partyzanta, że tak powiem po partyzancku, i capnie ją z tyłu lub wyrówna nawet i uderzy z boku. W każdym razie Dlatego większe szanse złowienia tych ryb, no to oczywiście to są ze sprzętu pływającego, z brzegu jest znacznie trudniej. Niemniej jednak też z brzegu można połowić, rzucając, no oczywiście wzdłuż ukosy, sprowadzając <coughs> dalsze wyrzuty, bo szczupaki, które stoją już troszeczkę dalej od brzegu, one już są różnie ustawione i mają ten czas, żeby jeszcze zawrócić, jak przynęta i że pójdą za tą przynętą i uderzą. Także tak to mniej więcej wygląda. Na górki podwodne, ja bynajmniej mam taką fajną, tu kilka górek jest takich podwodnych. Ustawiam się zawsze z czterech stron. Raz z jednej, raz z drugiej i rzucam przynętę aż za górkę. Pierwszy rzut wykonuję dosłownie na górkę, żeby sobie określić mniej więcej głębokość, jaka jest w tej chwili, kąt. I wtedy już wiem, jak prowadzić. Rzucam ją za górkę, opuszczam do danego kąta i sobie sprowadzam nad górką, tuż lekko nad górką. Także w pewnym momencie ta przynęta napływa na górkę, a z drugiej strony wypływa za górkę. Gdyż szczupaki są z dołu ustawione z reguły i polują na ryby, które płyną na te górki. Z reguły tam są żerowiska ryb. Także są ustawione albo w toni się ustawiają, albo przy dnie, nawet do górki, dziobami do góry. Także chętnie zaatakują rybę, która wpływa lub wypływa z tej górki, z żerowiska. <coughs> Dlatego nigdy nie staję na górce i nie łowię do górki, tylko zawsze przerzucam górkę, także przynęta napływa na górkę, z drugiej strony wypływa z górki. I takiego krzyżaka zrobię, jeżeli tam coś jest, w ogóle mają chęć brać, zawsze coś w taki sam sposób złowię. Bo to chodzi to głównie o ustawianie się szczupaków. One mają taki specyficzny sposób ustawiania się. No, jest troszeczkę inaczej ze szczupakami polującymi w toni. No one, no tu nie jesteśmy w stanie określić jak, także one w każdej chwili zobaczą przynętę z daleka, potrafią ruszyć i uderzy po prostu. No ale to są już takie szczupaki, które akurat tego dnia dobrze żerują. No i wtedy naprawdę nie ma żadnego problemu. Także tak to mniej więcej, kochani, wygląda. Tak, żeby tylko wiedzieć dokładnie, że jak jest woda zimna, ryby się wycofują, idą tam do cieplejszego. Każda woda praktycznie ma tak zwaną termoklinę, czyli to jest plus minus pół stopnia, 4 stopnie Celsjusza przy dnie i ona szuka temperatury troszeczkę cieplej, szuka ciepła, dlatego latem jeszcze jak jest słońce, trochę grzeje, nagrzewa tą wodę, ona korzysta jeszcze z resztek ciepła i sobie tutaj normalnie przypływa. A za nią ruszy szczupak, tak samo będzie w nią bił. Tylko że jeszcze trzeba wiedzieć to, że one mają krótsze okresy żerowania. Nieraz w ciągu dnia, w ciągu godziny, tam pół godziny można złowić 3-4 sztuki, a potem cały dzień młócić i nic. One mają też krótkie momenty żerowania. Jak się trafi w odpowiedni moment, to wtedy się połowi, a jeżeli nie, no to już raczej jest cięższy temat. Tak to myślę, że to tak z bliska, kochani. Na czym ja tutaj łowiłem, to Co ja sobą wożę, pokażę Wam, żeby nie być gołosłowny. Ja prowadzę, mam tu różne przynęty. To jest jedno pudełeczko, które już Wam pokazywałem wcześniej. To są obecnie moje największe przynęty, które z sobą wożę. To jest, nie wiem, chyba 16 cm ten herring shad. Jeszcze śledź jest pod spodem. Kanibale. To jest tam, nie ma 14 czy 16, tam już nie chcę go mierzyć. No, takich większych kanibali i swoje wszystkie klasyczne gumy T-Tail Minnow. Zresztą jeszcze zajrzymy do drugiego pudełka. O, oczywiście na wierzchu są tu kanibale, ten fish huntery, shadtis, są też, o, T-Tail Minnow, jak mówiłem, parę różnych kolorów. Oczywiście zawsze z sobą mam Soft for Play. On też czasami potrafi dać ładnego szczupolka, a szczególnie wtedy, kiedy są leniwe. To jest taka drobnica, to też między innymi okoniowa, diamont szady i tego typu sprawy. I kochani, ja nic więcej nie biorę. Oprócz tego mam z sobą dwie, trzy blachy wahadłówki. Z reguły tam biorę algę, gnoma jakiegoś. Alga, gnom. Obrotówek parę mam, jakiegoś mepsa. Pokazywałem Wam wcześniej tą obrotówkę taką miedzianą, czwóreczki, czwórka, piątka, takie większe obrotówki na szczupaka. I obławiam. I oczywiście tak jak obławiam najpierw płycizny, sobie sprawdzam, później wychodzę. No z tej uwagi, że ja nie łowię z echem, nie wożę echa. Patrzę na ptaki raczej. Tutaj trochę jest perkozów i tak dalej. Patrzę, gdzie one polują, mniej więcej to się domyślam, gdzie te ryby akurat są. No i to mi daje efekty, także tak to mniej więcej, kochani, wygląda i myślę, że no jak zresztą powiem tak, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania w komentarzach, pytajcie, ja będę starał się odpowiedzieć. Czasami nie odpowiem, ale to nie dlatego, że nie chcę, tylko czasami gdzieś mi umknie i tak dalej, bo w telefonie zobaczę jedno, a ja jestem w pracy czy tak dalej, potem jakieś inne komentarze się nakładają i mi po prostu umknie, bo jak dokopię się do komentarzy, to raczej staram się odpowiadać na wszystkie komentarze, także spokojnie, kochani, macie konkretne pytania, odpowiadajcie. Przypony oczywiście, że tak powiem, O, się rozwinęło, wypłynąłem na wodę. Przypony, linki stalowe kręcone. Ja używam taką do 5 kg. Przypon, no na szczupaka z reguły wystarczy, no ale mam jeszcze mocniejsze, bo tutaj czasami sumem można się spotkać. Do 9 kg wytrzymałości. Znaczy na takiegoś tam metrowego suma, czy to mi wystarczy. No. Zresztą, no tam w każdym bądź razie, jeśli chodzi o szczupaki, 5-9 kg wytrzymałość różnego rodzaju linki, bo wielokrotnie pytaliście, ja tam mówię te Surflex, Surflon, ja tam używam Blackflex, Microflex, to są z firmy Canel, no ja po prostu i sam sobie robię przypony, linki gotowe kupuję, ale są u nas na rynku też dużo jest dobrych linek.
Nie wiem, czy ja je kupowałem.
Kupowałem kiedyś z Kamatsu chyba bodajże tam była taka lineczka na szczupaka do 5 kg. Bardzo fajne przypony były, nigdy mnie nie zawodziły, także spokojnie można sobie zrobić albo kupić. Tam widziałem Dragona, te Surflexy, to no, całkiem są spoko, można nimi łowić. <coughs> Nie daję tych, już dawno już nie daję fluorokarbonu. Fluorokarbon gruby, trzeba naprawdę dać taki super gruby, żeby tam nie przegryzł, to też nie daje stuprocentowej gwarancji. Jest przede wszystkim jak dla mnie zbyt sztywne. Te linki stalowe są mięciutkie, przynęta się całkowicie inaczej na nich zachowuje. Także no, takie przypony ja bynajmniej polecam, że można sobie spokojnie je używać i no, jak myślę, że tak pokrótce to, bo to jest wszystko w takim dużym skrócie, kochani, wam opowiedziałem. A jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to po prostu tak jak powiedziałem, pytajcie śmiało, ja postaram się wam odpowiedzieć. Dobra, kochani, jakby co, to na razie trzymajcie się, niech moc będzie z wami, kochani. I do boju, ci co mogą, niech łowią.